Siemanko, z tej strony Kadawi. Siemanko, z tej strony Kadawi66, a to jest prezentacja serwera, na którym możecie się bić i tym podobnym. Bartek nam zaraz wszystko wytłumaczy. Oczywiście jest ze mną Bartexghost.
Dzień dobry.
I Bartek zaraz wam wszystko wytłumaczy. To sobie zmieniam i wszystko tłumaczy.
No to tak, zaczynamy grę na serwerze i możemy tworzyć frakcje z kolegami. Potrzebujemy na gildię przedmiotów, które w czasie gry możemy zdobyć. No i potrzebujemy tak, 48 diaksów, stak żelaza, 27 złota, no i 2 razy 16 pereł. No jest to serwer typu hardcore, ale jak zginiemy, to nie mamy bana. Tutaj jest administracja i będzie też rekrutacja na moderatora, na którą zapraszamy. No i tak.
No, ja wam teraz tutaj tam już możesz pójść, coś tam robić, a ja wam powiem, że rekrutacja to jest nie tylko rekrutacja na moderatora, ale rekrutacja wejścia na ten serwer, bo żeby wejść na ten serwer, będziecie musieli wypełnić takie w komentarzu. Ja wam podam w opisie, jak to ma wyglądać, czyli ile macie lat, czy macie mikrofon, ale mikrofon raczej nie jest potrzebny. No i będę wam tutaj wszystko tłumaczył. Ja wam jeszcze na sam koniec wszystko o tym wytłumaczę, a Bartek nam teraz tam prowadzi o serwerze.
No to tak, możemy, na początku są 4 gildie. Jest to czerwona, zielona, niebieska i żółta. No i możemy się tam podzielić na jakieś grupy, przeciwko sobie walczyć. Oczywiście border będzie zwiększany wraz z królestwami, jakie będą powstawać.
No oczywiście z ludźmi, ile mam tu grać, na razie tylko 20 slotów.
Gildiami. No i tak, na razie to tak wygląda ten serwer. On jest dopiero w wersji beta. Dlatego mówię, że pochodnie są jakieś do dupy, żeby tylko oświetlały to wszystko.
Ja bym sobie... No, widzimy tutaj tak na dachu.
Tu masarnia.
Tutaj macie tutaj, można powiedzieć, tak powiedzieć, wymianę, bo nie wiem, jakby branie itemów od wymiana towaru między NPC-tami, żeby ich tak nie szukać. To wam Bartek zaprezentuje.
No to tak, rzucamy na początku, muszę zabić tego NPC-ta. Rzucamy na początku item. Muszę trafić. No i mamy, pojawia nam się villager. No i klikamy na niego prawym przyciskiem i możemy się z nim wymieniać. Na przykład tutaj 8 emeraldów mam oko endu. No i można też, na przykład macie zboże, wam podpowiem, na przykład macie zboże, to możecie tym zbożem handlować, dostajecie szmaragdy, a szmaragdy możecie sobie kupować zbroję.
No. Już wam teraz pokazujemy. A, bije mnie, czekaj. Weź mi daj game moda.
Spoko.
Czekaj. Dobra, już wiem. Dobra.
No i pokazuję wam teraz latając całą mapę. Macie tutaj linię PvP oznaczoną. Jeszcze tak można powiedzieć, na spawnie nie możecie się bić. To jest właśnie, bo byście mogli się bić, to byłoby chyba beznadziejne. A za linią PvP możecie się bić, ale musicie tam trochę przejść kratek, nie wiem, tak z 20, 15 kratek, aby móc na powiedzieć budować. No to było chyba na tyle. Ja teraz wam wszystko powiem o rekrutacji. Rekrutacja tak, będzie polegała, widzicie, macie tam wszystko w opisie. Sądzę, że rekrutacja będzie tutaj najważniejsza, bo po co prezentować serwer, na którym i tak nie będziecie mogli grać. Tak, tutaj widzicie, już wam wszystko zaprezentowaliśmy. Tutaj jest regulamin, który możecie tutaj zobaczyć teraz na szybko. Ja zastopować wideo. No, tutaj mam, jakby, oczywiście nam spawn nie działa komenda. Mi teraz to nie działa, bo ja nie mam, bo ja mam opa, ale jak ja zdejmę sobie opa, to spawn niestety nie działa. O. Więc ja was żegnam. Zapraszam do rekrutacji pod tym filmem. No, trzymajcie się, cześć.
Nara.